Siemanko, minecraftowe świry, to znowu my, Martyna Zabawa i
Siemanko, minecraftowe świry! Paweł Malinowski, a to drugi odcinek Uczę Martynę grać w Minecraft, a dzisiaj będziemy.
eksplorować jaskinie, szukać diamentów, złota.
Będzie też opuszczona kopalnia i bitka z potworami, czyli to, co lubisz najbardziej.
Uwielbiam.
Ostatnio Martyna zabiła Endermana, ale
On zabił mnie wcześniej jakieś 100 razy.
300 razy może nawet.
Jak zostawicie 20 tysięcy łapek w górę, to nagrywam od razu i wstawiamy kolejny odcinek, więc teraz pyk, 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 pyk.
Jak zostawicie 20 tysięcy łapek w górę, od razu, od razu, od razu nagrywamy. Potrzebujemy też twojej pomocy, bo mi się już kończą pomysły.
Napisz w komentarzu, jakie mam mieć kolejne misje.
I subskrybuj, aby nie przegapić kolejnego mega śmiesznego minecraftowego odcinka.
I subskrybuj kolejnego śmiesznego jazda. Prawdziwy Minecrafter najpierw zakłada wielkie sławki. Halo, halo, centrala.
Jest dźwięk?
Jest dźwięk. Dobra, muszę sobie przypomnieć, jak chodzić.
Czekaj, czekaj, czekaj. Jak widzicie, jesteśmy w lepiance Martyny Zabawy.
W potężnym zamku.
W zamku Martyny Zabawy.
Dobra, lepiej obczajcie, jakie mamy schody. Zrobiliśmy je wspólnie z Pawłem. Paweł robił je bardziej, ale ja trochę też.
Martyna również.
Woohoo!
Najpierw Martyna idzie.
Patrzcie, jak biegnę! O nie, słyszę potwora za mną. <gasps> Co to jest?
Spokojnie. Tutaj Martynie robię takie tabliczki, zagadki. Tam napisałem, że jest jaskinia.
Wow, Paweł mi zrobił escape rooma!
Prawie, prawie escape rooma. Tam jest brak przejścia.
Oj, brak przejścia.
Tam, słuchajcie, możecie napisać, co tam mogę dla Martyny przygotować. Pierwszy przystanek dzisiejszego odcinka to wydobycie żelaza, aby stworzyć...
Już wydobyłam?
Tak, ale jeden kawałek, a musisz ich mieć więcej, jak chcesz mieć zbroję, bo inaczej potwory cię na dwa hity ściągną.
To jest to żelazo?
Tak, to jest żelazo, tam to jest ziemia, to jest kamień.
Słyszę burzę, Paweł, burza jest.
Ale w podziemiach nie ma burzy.
Ale u góry jest, może pójdziemy popatrzeć.
Dawaj, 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 to poczeka. Tylko odłóż wszystko, zrób sobie tylko jeden miecz, że jak stracisz, to nikt nie będzie płakał. Martyna chce walczyć z łopatą w ręku.
Oj.
Dwa u góry, jeden na dole. Do trzymania.
A.
Motyką chcesz walczyć?
Czemu nie?
No, wreszcie, dawaj, bo się burza skończy zanim.
I co teraz tu? W którym się bije?
Lewym. Zmień.
Muszę zamknąć za sobą drzwi?
No, lepiej tak. Wychodź. <gasps> Ale... Jest już, jest już.
Aaaa! Nie! Zamknij drzwi!
Nie ma, nie ma. Walcz go, walcz go, walcz go. On nie jest taki twardy. Lecisz go. Słuchajcie, w ostatnim...
Nie mogłam zamknąć drzwi!
No bo musisz prawym, lewym bijesz, prawym zamykasz drzwi.
Ej!
W ostatnim odcinku wszystkie potwory...
A! O, mięsko!
To jest zgniłe mięso.
Fuj, zjadłam drzwi! O nie, słyszę kolejne!
Nie. Dawaj, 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 atakuj. Oni wszyscy wiedzą, gdzie mieszkasz, bo w ostatnim odcinku zdradziliśmy kryjówkę Martyny.
O! O! Nie, nie dam rady, nie dam rady!
Ej, trzy! Uciekaj w kopalnię! Uciekaj w kopalnię! Uciekaj w kopalnię!
Nie ma przejmowania stery.
Umarłam, Paweł, umarłam.
Dawaj, atakuję w kopalni, atakuję w kopalni, pojedynczo.
Nie chcę, żeby mi tam wchodziły!
Dawaj.
Nie chcę, żeby mi tam wchodziły, Paweł!
Dawaj, ja odsuwam.
Nie!
Ja odsuwam się do tyłu, a ty musisz naparzać, ale powoli, bo cię miecz wtedy nie ten.
Ale zaraz wejdzie więcej ludzi mi tu!
Ale powoli musisz, bo się miecz nie ładuje. Powolutku.
To się odsuwaj bardziej!
Dawaj, dawaj. O, już jednego pokonałaś z trzech. Zaraz.
Zaraz 500 ich tu wejdzie!
Nie, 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 one nie wchodzą, jak cię nie widzą.
Na pewno?
Na pewno, chyba, nie wiem.
One czują mój zapach.
<laughs> One czują twój strach. Ej, no, trzymaj ten miecz, jak klikasz. Popatrz, nawet nie... Ładuje ci taki mieczyk, hej. Nie nawalaj na pałę.
Czekaj, jestem zestresowana!
Ale nie nawalaj na pałę, bo nic nie zrobisz im, tylko głaszczesz je. Dobra, wyjdź, bo jest już jasno.
A! Słyszę, słyszę!
Wyjdź, bo jest...
Słyszę zombiaka!
To wychodź, bo jest jasno, się spalą. Będziesz...
Gdzie jest zombiak? Gdzie jest zombiak?
Za drzwiami, za drzwiami.
On za mną jest!
Nie ma za tobą, one tam kłamią, dawaj. Te dźwięki, on jest nad tobą.
Co tam?
Wybiegaj, bo jest jasno, będą się palić, dawaj.
Na pewno jest za mną?
Zjedz jabłko, zjedz jabłko jedno. Wychodź. Lecisz. Tam, zobacz. Spaliły się.
Dobra, wiesz co? Wracam do jaskini. Chciałam tylko zobaczyć burzę. Zrobiłeś mi nalot zombiaków do mojej willi.
Sama sobie zrobiłaś! Tutaj pod tymi czerwonymi ja oznaczyłem, że tu już będzie kopalnia. Patrz, patrz, kopalnia jest.
Weź ją, zablokuj ją.
Patrz.
Ja widzę ten, tory. Tory są pociągowe.
Patrz, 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 patrz. Chcesz wejść tam kawałek jeszcze?
Nie, dziękuję.
Popatrz, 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 popatrz. Popatrz.
Okej, ale już wyjdź.
Popatrz, jaka wielka ta kopalnia.
Ale wyjdź, dobra, jednak możesz...
Patrz, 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 jaka długa ta kopalnia.
Paweł, to nie są zabawne rzeczy, naprawdę.
Ale będzie czad. Najpierw musimy zdobyć więcej żelaza. Zrobiłem ci taką małą niespodziankę. Musisz tylko przebić tę magiczną ścianę wypełnioną pochodniami. 30 odcinek. Martyna Zabawa w końcu opanowuje, jak się chodzi.
Wow!
Napiszcie, czy mam robić więcej takich ukrytych, tajemniczych rzeczy dla Martyny, kiedy ona nie patrzy.
Mhm.
Chciałabyś, czy nie, takie rzeczy?
Tak, ja bym chciała, bo mi się podoba taka sytuacja. Ej, to ja widzę, to jest żelazo.
Tak, to jest żelazo.
Widziałeś?
Tak. Tutaj chyba już nie ma nic, więc sio na dół, bo tam właśnie przygotowałem ci takie małe, małe, o. Trzy tunele, popatrz.
A? Chciałeś, żebym wybrała, który jest prawidłowy?
<laughs> Nie, ale spójrz. Stoisz na 12 kratce. I wszyscy dobrze wiemy, minecraftowe świry, że na 12 kratce wykopuje się najlepiej diamenty. No.
Ja też to wiedziałam. To jest takie oczywiste. Ty, gdzie są te diamenty? Ja mam kopać w dół czy przed siebie? Ej, ej, coś czerwonego!
Przed siebie.
Patrz, rubiny! Najpierw chcę go sobie chwilę podziwiać w stanie surowym.
Dobra.
Okej.
Popatrz, twardo się kopie, nie?
Albo to krew.
Ty, nic nie wskoczyło.
Jak to? Czekaj, może tamten był wadliwy, może ten będzie lepiej ten działał. Podejdź bliżej, żeby go złapać.
Ej, bo...
<laughs> Musisz mieć żelazny kilof, żeby wydobywać tę rudę. Zniszczyłaś to.
Zniszczyłam?
<laughs>
Czemu mi nie powiedziałeś tego, Paweł? Nie mam rubinów teraz przez ciebie.
Nie, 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 spoko. One...
Sam nie wiedziałeś.
Wiedziałem, one są dosyć częste. Wykop żelazo i już ci robimy kilof żelazny.
Pierwszy raz widziałam w tej grze coś takiego.
Ale, bo nie byłaś jeszcze na 12 kratce tajemniczej. Martyna zaraz będzie miała mega epicki kilof żelazny. Pięknie, zrób dwa najlepiej od razu. Pokop trochę do przodu jeszcze. Jak nie znajdziesz diaksów za jakieś 3 minuty, to idziemy diamentów.
Czego? Powiedziałeś diaksów?
Tak się mówi.
Taki slang?
Minecraftowicze mówią diaksy.
O, zamiast na wagary chodzimy na waksy. Zamiast diamentów kopiemy diaksy.
Możesz napisać o tym piosenkę, ale po 5 odcinkach sama będziesz tak mówić. Dawaj.
Nie jestem Martyna Zabawa, tylko...
Maksyna Diaksiara. Uuu, la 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 la.
Jezu, przestraszyłam się, że jakiś zombiak. Uwaga, wielka chwila.
Tylko uważaj, czy tam nie ma lawy żadnej.
Wielka chwila, biorę złoto, zanim spadnie.
Za moich czasów złoto było bezwartościowe. W tej wersji Minecrafta może już coś fajnego ze złota można robić. Jak wiecie, to pomóżcie.
Ej, mam go tu więcej. Rubiny teraz mogę?
Tak, dajesz.
Uuu.
My będziemy teraz tworzyć żelazny sprzęt, a jeśli chcecie kolejny odcinek z serii Uczę Martynę grać w Minecraft, zostawcie 20 tysięcy!
Pochodni w górę.
Albo łapek. Co chcecie, to róbcie. Jedziemy najpierw od hełmu. Jak byś zrobiła hełm? Brawo!
To było intuicyjne.
Buty. Fajny but! <laughs>
No a nie wygląda ci jak but?
Chyba narciarski. To jest wagonik, nie? Tego nie wiesz? Brawo! Zbroję, czyli napierśnik. A szyja gdzie jest? O! Spodnie! Zapomniałem o spodniach! Ale to on ma wyższy krok, to nie są z obniżonym stanem spodnie.
Kto kancia porty.
Zakładaj spodnie, bo ci widać pupę i lecimy. Widzisz, masz goły tyłek, ubieraj te spodnie, ubieraj te spodnie.
Paweł, czy ty widziałeś kiedykolwiek goły tyłek? Tak nie wygląda.
No dobra, ale musi być uzbrojony, bo inaczej dostaniesz w tyłek i się przewrócisz.
Ej, Steve się obrazi.
Nie, na dole zjesz, na dole zjesz, przy wszystkich.
Nie, teraz.
Na dole przy wszystkich zjesz. Stój!
A mogę biec i jeść steka?
Zobaczmy, no. Nie.
Paweł.
Paranae, paranae, dajesz tam, parana.
Nie, odejdź! Chyba sobie jaja robisz. A którym się...
Ej, czekaj, ale miałaś iść do jaskini, a nie do kopalni.
Paweł!
Co?
Ten gościu tu patrzy na mnie.
I? O, dobra, wal go. Ale powolutku, żeby ten mieczyk się ten, nie? Dobra. Jak nie będziesz biła o tak, pach, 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 tylko tak, pach, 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 to dasz radę. Ej, to jest ta jaskinia!
Ej, jakby coś się działo, to przejmiesz stery?
Ej, cofnij się tam, pokaż tam. Ale beka, tu było normalnie było zejście tutaj.
Nasze?
Nie!
Ej, patrzcie, jaki ładny strumyk jest.
Patrz, tutaj my byliśmy, prawie wpadłaś tutaj.
My byliśmy tu.
Ja myślałem, że to jest jakaś super wielka jaskinia, a to jest tylko strumyk. Nie topesz, nie pająk!
A! A!
Miecz, miecz, bierz miecz.
Miecz!
Miecz.
Jezus!
Bierz, bierz go.
Za mną jest potwór jakiś.
O, jeszcze zejście niżej, ale tam gdzie fajnie dajesz. Jest! Jest ten biały fragles, lecisz w niego.
O nie, on strzela!
Musisz tańczyć wokół niego. Musisz tańczyć. Musisz tańczyć.
Nie mam gdzie, Paweł! Paweł, nie mam gdzie uciekać! Pomóż!
Powoli go pukaj.
Nie pomagasz!
Kolejny, kolejny. Dawaj, tańczysz wokół niego.
Nie pomagasz, nie umiem tańczyć!
Uciekaj przed strzałami.
Nie umiem tańczyć! W ogóle nic mu nie robię, nic nie widzę!
Cofaj się. Połóż pochodnie, połóż pochodnie.
Ja pitole!
Dwa są. Uciekaj, uciekaj stąd.
Paweł, nie umiem uciekać!
Umiesz.
Nie działam w stresie, nie widzisz?
Dobra, stój. Uciekaj, jeszcze kawałek uciekaj, uciekaj, uciekaj. Na schody uciekaj. Nie ma nic przed tobą, nie ma. Zjedz mięso, zjedz mięso, bo umrzesz. W stresie musisz umieć działać. To jest Minecraft.
Nie umiem i się nie nauczę.
Nauczysz się, to jest Minecraft i to jest seria Uczymy w Minecraft.
Nie, bo mnie stresujesz. Nie umiem tańczyć w Minecrafcie.
No chodzi o to, że masz się tak ruszać na boki, żeby cię strzała nie dosięgła.
Aaaa!
I wal go, wal go!
Nie umiem go! Nic!
Przyspieszył, przyspieszył! Za tobą!
Gdzie on jest? Którym się bije? Prawym?
Powoli, powoli lewym, powoli lewym, powoli lewym. Dobrze, słuchaj, lewym, ale nie tak.
Prawie umarłam.
Popatrz na siebie, cała w strzałach.
I co teraz?
Popatrz, jak on wygląda.
No i co mnie to obchodzi? Pomóż mi!
Wyglądasz jak jeż teraz.
No to wyjmij mi te
Patrzy się na ciebie z wyrzutem. Zjedz mięso, będzie dobrze. Idzie! Idzie, a nie, to nie topesz jednak, sorry.
Nie! Bije go czy nie?
Możesz go walnąć. Pokaż mu, kto tu rządzi.
Za szybki jest.
Pokaż mu, kto tu rządzi.
Oj, nic to nie dało.
Jest, pięknie. Zobacz, co tam jest. Miecz bierz i lecisz na niego.
Uciekam.
Nie, nie ma ucieczki.
Uciekam jak pusia.
Nie ma ucieczki. Wyskakujesz na niego jak największy poszukiwacz skarbu. Powoli, powoli, tak pyk, pyk.
Którym się bije? Lewym?
Lewym, no, ale tak powoli, pyk. Dobrze, widzisz, na trzy strzały, a nie tak pyk, pyk, pyk cały czas. Nic tam nie widać chyba, będzie dobrze. Wyprostuj plecki.
Ale słyszę dźwięki, przestań.
Jaki zielony cham!
Nie mam ręki! Nie mam czym go bić!
Masz, masz już. Szybko, utknęłaś w pajęczynie.
Muszę zaraz jakąś melisę wypić.
Będę musiał ci znaleźć trudniejszego dungeona, wiesz? Ej, ale tam jeszcze było coś.
No i zaplątałam się.
Tam jest kolejny. <gasps> Wagonik znalazłaś! Wyrzuć w tą kratkę, w tą kratkę. I zabierz. Dobra, super. Teraz, Martyna, za ten trud i stres możesz zobaczyć, co znalazłaś w kopalni.
Tory, wodę,
Nasiona buraka.
Uuu!
książka.
Dokładnie to jest czar zaklęty w książkę, że jak będziesz miała kilof, zaczarujesz tym i będzie długo, długo, mocno...
No to super.
Ale słuchaj, to jest 18. kratka. Weź kop przed siebie.
Jedną, tak?
I jedną kratkę kop, no. Jesteś teraz 17. Zejdź jeszcze niżej, masz być na 12. Uważaj, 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 uważaj! To jest lawa, uważaj.
Przynajmniej nie muszę stawiać pochodni, bo już się jara, jara. No nie, jest jasno.
No, już jest jasno.
Jakie te czary? W wiadrze tyle wody, żeby zgasić całą lawę?
Tak, złap tą wodę. Boże, na tą lawę. Musisz ją zatkać. Tam jest, żeby zatkać ją. Shift sprawia, że kucasz. Trzymaj go cały czas. Trzymasz? Brawo.
That was hard. Ale dalej tu leci.
To zalej to, no. Ups.
Oj.
Do wody, do wody, palisz się! Do wody, prosto, do wody, prosto do wody. Ja, prawie się spaliłaś, a już było dobrze wszystko.
A to co? A to co? A to co? Co to?
Co to?
Co to?
Tam jest lawa, czy nie? Nie, tam była lawa, ale już nie ma.
To są diamenty!
To są diamenty!
To są diamenty!
Brawo! Udało ci się znaleźć diamenty. Słuchaj, naprawdę duże złoże tutaj było.
<laughs>
Zobacz, ile?
8.
8 diamentów. Słuchaj, w kolejnym odcinku będą diamentowe sprawy już, jakieś może czary nawet, nie wiem. Piszcie dla Martyny misję, a teraz ty musisz wrócić do domu. Ja ci nie będę pomagał.
Ej, patrz to! Co to? Strasznie długo kopię i nie idzie, to musi być jakiś ultra coś.
To jest obsydian.
5 hours later.
I to by było na tyle w tym odcinku. Martyna teraz musi wrócić do domu. Jeśli chcecie kolejny, zostawcie 20 tysięcy pochodni w górę i subskrypcję, aby nie przegapić kolejnego odcinka.
To może być trudniejsze niż ta cała gra.
Ja teraz idę spać, a Martyna szuka drogi do domu. Siema!
Nigdy nie wrócę. Szkoda by było umrzeć z diamentami w sumie. Paweł, nie zostawiaj mnie. W ostatnim odcinku prosił was Paweł o skiny dla mnie.
Już na mojego maila przyszło 5 skinów. Jeśli chcesz, aby twój skin pojawił się w trzecim odcinku, to wysyłaj na maila.